Yo, siemanko ludzie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Na wstępie chcę bardzo Was przeprosić, dlatego że wiem, że jestem z nim na maksa spóźniony. Wynika to niestety z trochę innych rzeczy niż jakieś tam moje błędy czy lenistwo. Po prostu w moim życiu prywatnym ostatnio trochę się zmieniło. Przez ostatni miesiąc pracuję w wymiarze dziesięciu godzin plus godzinkę trzeba doliczyć na dojazdy do pracy, powrót do domu. No i oczywiście muszę też dbać o hodowlę, którą widzicie za moimi plecami. No i nie ukrywam, że ostatnio lekko nie jest. Sami na pewno zauważyliście, że trochę mało nagrań pojawia się ostatnio na moim kanale. I żeby to nadrobić, dzisiaj zapraszam Was na konkurs na trzysta subów. Zasady ogólnie są dość proste, dlatego żeby również młodsi widzowie mogli bez problemu je zrozumieć oraz wziąć udział w tym konkursie, wiadomo. Tak, zasady konkursu, jak mówiłem, są naprawdę banalnie proste. Po pierwsze, udostępniamy to wideo na dowolnym portalu, czyli na przykład Facebook, Instagram, Twitter, gdzie Wam naprawdę pasuje. Po drugie, dodajemy w komentarzu na YouTubie pod tym filmem biorę udział w konkursie. A po trzecie, odpowiadamy na pytanie konkursowe. A pytanie konkursowe jest następujące. Od jakiego dokładnie czasu zajmuję się swoją hodowlą ptaszników? I tutaj uwaga, osoba, która udzieli poprawnej odpowiedzi, bądź osoba, która będzie najbliżej poprawnej odpowiedzi, wygra ode mnie Mystery Boxa z pięcioma małymi ptasznikami prosto z mojej hodowli. Czas trwania mojego konkursu to dokładnie siedem dni od momentu publikacji tego nagrania w sieci, a więc myślę, że bez problemu każdy zdąży się załapać, że nie będzie tutaj komentarzy typu Szymon, dałeś za mało czasu na odpowiedź. Tym razem zwycięzcę konkursu wyłonię sam, dlatego że no jak widzicie, niestety dzisiaj w nagraniu konkursowym nie ma ze mną żadnej pięknej koleżanki. Trudno. Tyle jeśli chodzi o nagranie konkursowe. Mam nadzieję, że Wam się spodobało, że chętnie weźmiecie udział w konkursie, który dla Was zrobiłem. Jeśli tak, to nie zapomnijcie też zostawić po sobie łapy w górę, suba na moim kanale, żeby nie ominęły Was żadne nowości. Oprócz tego linki tutaj do moich social mediów macie w opisie poniżej do tego filmu, na pewno się przydadzą później, kiedy już zwycięzca się znajdzie. Czyli Face, Instagram oraz ptaszniki Dino Spiders. Też na fejsie. Serdecznie zapraszamy i do zobaczenia w sobotę lub niedzielę w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pozdro!